Mocy mojej, jesteś mą nadzieją, Tobie ufam i bać się nie będę. Będę śpiewał Tobie, mocy moja. Będę śpiewał Tobie, mocy moja. Ty, Boże, jesteś mą nadzieją, Tobie ufam i bać się nie będę. Boże, jesteś mą nadzieją, Tobie ufam i bać się nie będę. Śpiewam dzieciom Twoje, cuda Twoje opowiadam, cuda Twoje, cuda Twoje.
Na wieki wieków będzie czczon ten, co na Alleluja. O, niechaj wszędzie rozbrzmiewa chwała potędze cudów Bożych cześć. Niech amen ziemia zaśpiewa cała, chwałę z radością śpieszy nieść. Niech śpiewa kozioł ducha chrzest, bo Pan ten godzien chwały jest. Alleluja, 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 alleluja. I słysz ten zew uwielbienia mego dziś. Z aniołami chcę wielbić Cię, niech po całej ziemi brzmią pieśni me. Boże wielbi, głos mój co dzień płynie tam ku niebu do chwały Twej, do chwały Twej.
Podobno 14 lat, roków mieszkał tu we Wiśle. Dycki przychodził też do Jawornika. Uczył tu lekcje religii. Wziął sobie niewiastę spod Skoczowa. Też dycki przychodziła tu do Jawornika jako lekarka. Urodziło im się dwojga chłopców, szumnych. Chyba im się dobrze powodziło. Ale potem wykludzili się za granicę, do Niemiec. Tam podobno urodziła im się jeszcze jedna cera, też szumno. A teraz dycki przyjeżdża tu do Wisły i do Jawornika. Był na uroczystości w Dzięgielowie. Podobno ma być znowu w Malince początkiem czerwca. Teraz tu w Jaworniku. Chyba mu je tęskno za Wisłą i za Jawornikiem. Kochani, przyznaję, że jest mi tęskno.